Dzień dobry. Kupiliśmy kostkę. Cześć! Zastanawiacie się, jak uzyskać taki efekt? Zacznijmy od początku. Po zagruntowaniu ściany przystępujemy oczywiście do wymieszania zaprawy zgodnie z podanymi przez producenta proporcjami. Także mieszadła w dłoń i działamy. I tak to wygląda. Pierwsze płytki trafiają na miejsce. Tymi przy kontakcie się nie sugerujcie. Tutaj była próba, jak w najlepszym wydaniu obrobić kontakt. Natomiast oczywiście zaczynamy tutaj od góry. Jedna płytka po drugiej. Uwierzcie, trochę tych koszyczków zeszło. Naskakałam się nieziemsko po drabinie, ale myślę, że było warto. No to jedziemy z tematem. Kleimy, kręcimy tutaj roleczki na Insta, także wbijajcie na nasze social media. Bądźcie na bieżąco, możecie śledzić, co się u nas dzieje, możecie poznać różne takie tipy, które nie wpadają na YouTube. Także serdecznie Was zapraszam. Ale wracając do naszych cegieł. Tutaj faktycznie pomoc była bezcenna czasami, bo człowiek musiał skakać ze stołka na drabinę, z drabiny na dół i tak w kółko. Przyklejamy profile LEDowe. Na wyczyszczoną powierzchnię nakładamy klej montażowy i do ściany. Ale żeby nie było tak prosto, profile muszą zostać zamontowane idealnie w pionie. Dlaczego? No przecież, bo nie zgra nam się to z cegłą. Także wszystko równiutko do poziomicy musi grać jak ta lala. Więc lecimy dalej. Kolejne cegły. Jak widzicie, płytki nie są najcieńsze, tak z półtora do dwóch centymetrów grubości. Jest to cegła naturalna i każda cegła jest inna. Nie ma tutaj żadnej powtarzalności. Oczywiście sam proces trwał kilka dni, ponieważ no, nie byłam w stanie robić tego od rana do wieczora, biorąc pod uwagę inne obowiązki domowe. Także można to robić na akord, można robić na raty, jak Wam wygodnie. Nie ma co przesadzać, jeśli nie goni Was czas. Oczywiście przy klejeniu również następuje selekcja. Wybierałam sobie takie płytki, które pasowały mi na dany moment, ponieważ nie chciałam jakoś układać wielu płytek z czarnymi jakimiś przebarwieniami obok siebie, żeby nie powstała nam na przykład taka ciemna plama, tak? Także to również bierzemy sobie pod uwagę. Czemu nakładam na grzebień klej? Ano dlatego, że Maciek mi tak powiedział. Mówię, chłop się trochę zna na robocie, no to zrobię tak jak mówi. Tak więc kładłam sobie ten klej za pomocą grzebienia. Tutaj zaczynają się małe schody, bo mamy kontakt,
Przecież jest wyłączony telefon.
mamy listwy LEDowe, także tak jak tu widzicie, na przykład klejona została mniejsza płytka, tak żeby teraz przyszła cała, żeby te fugi nam nie wyszły zaraz jedna pod drugą. I tutaj lecimy, będziemy zaraz obrabiać kontakt.
Musiała mnie wyciszyć.
Nie dodał się nic. Dobra, skończ robić, bo to później jest dodatkowa robota przy montażu.
Przecież i tak musisz to wyciszyć.
No nie, bo teraz nagrywam z dźwiękiem, bo gadam, opowiadam o cegłach, a ty mi się tu
To co ty opowiadasz o cegłach, co ty w cegielni robisz?
wdurniasz. <laughs> Tak. Cegielni Murcki. Pożartowali, ale robota ucieka tutaj nam czas, więc nie tracimy go.
Teraz zrobimy przymiarkę.
Tutaj jest ledzik, więc trzeba zrobić przymiar. Czy krótką, długą nie zmieści się, więc trzeba by było dać tu i tutaj taki docinek, jeden i ten drugi.
No. Co?
I docinek. Docinek do leda. I cegiełkę dopasowujemy, żeby z dwóch stron mniej więcej były takie same odstępy. I teraz jeszcze. Teraz jeszcze drugi docinek. I gotowe.
I tak się to prezentuje. Jak widzicie, trochę zabawy było przy obrabianiu tych listew i kontaktu, ale uważam, że wyszło całkiem nieźle. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o wykonanej pracy, jak Wam się podoba cegła. Dzięki za wszelkie uwagi na przyszłość, mogą być bardzo cenne przy również innych pracach.
Ty będziesz robił ząbki, patrz.
Pomocników nie brakowało.
Ten klej był lepiej zrobiony i...
Wow, wow!
No, daj mamie.
Mama! Mamu!
No i następny.
Ale tylko ty!
I co Wam powiem, no czym skorupka za młodu nasiąknie? Radzi sobie świetnie, musicie przyznać.
Potrzebuję mama jeszcze? Biorę sobie i tutaj nałożę.
Dobra, obok. Obok.
Patrz tam naciska czasem.
Tak. Super! Brawo! Tutaj zrobiliśmy precyzyjnie dociętą płytkę pod listwę ledową, ponieważ listwa kończyła się przed końcem płytki, a nie chcieliśmy obniżać tych płytek, żeby fuga nie wyszła taka bardzo szeroka. Wyszło to moim zdaniem fenomenalnie. No i układamy dalej, cegła za cegłą i ściana zaczyna coraz bardziej przypominać piękny ceglany mur. Jeżeli sami szukacie cegły do Waszych projektów, to my tą cegiełkę zakupiliśmy w firmie Ceglany Renesans. Jeśli chodzi o transport, dostawę, wszystko przyszło bardzo fajnie spakowane, także tutaj nie ma się do czego przyczepić. I fugowanie. Fugę nakładałam finalnie fugówką, tą szpachelką cieniutką z pacy. Jest to fuga gruboziarnista w odcieniu piaskowym.
No i co tu powiedzieć można? Próbowałam nakładać ją z rękawa, ale nie wychodziło to dobrze, ponieważ przytykał się ten rękaw i finalnie zdecydowałam się na tą metodę, żeby ta praca w miarę sprawnie poszła. Jeśli chodzi o pionowe fugi, no każdy tutaj ma jakąś swoją metodę. Większość osób wciska po prostu właśnie ręką, tak jak ja. Także tutaj pewnie nie odstaję od tłumu. Oczywiście dużo tej fugi spada na ziemię, ale nic nie stoi na przeszkodzie, moi drodzy, żeby sobie ją zmieść na szufelkę i wykorzystać ponownie do uzupełnienia przestrzeni między płytkami, bo szkoda materiału, a tym samym szkoda, żeby kasa poszła do kosza. Po uzupełnieniu przestrzeni fugą palcem wygładzam te rowki, żeby ta fuga jak najładniej wyglądała. Po wszystkim gruntowne szczotkowanie, odpylanie, usuwanie pozostałości tej fugi z mm, płytek z, z przodu, żeby tam nie były za bardzo przybrudzone. No i oczywiście sprawdzamy, czy wszystkie fugi zostały uzupełnione. Jeżeli jest ok, teścik L E D ów działa, także impregnujemy. Po co impregnujemy? A po to, żeby nam się to w żaden sposób nie sypało i oczywiście nadajemy tej cegle finalnego wykończenia. Ona również dzięki temu impregnatowi odzyskuje taką swoją naturalną głębię koloru. A dodatkowo jest odporna dzięki temu na zabrudzenia, wilgoć. Także warto ten etap zastosować. Na koniec planowanie. U nas planowanie układu ramek i gotowe. Dajcie znać, jak Wam się podobało i zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć!